Cześć! Przedstawię Wam działanie queries w aplikacji Logseq, abyście mogli sprawnie odnajdywać potrzebne informacje w Waszym systemie. Logseq świetnie radzi sobie z wypływaniem informacji na powierzchnię, między innymi dzięki połączeniom dwukierunkowym Linked and Unlinked References, ale dodatkową moc dają nam właśnie queries. Co to są queries w Logseq? Queries to zapytania. W Logseq używamy ich, aby przeszukać dane zawarte w naszym grafie, czyli nasze notatki. Queries możemy porównać do zaawansowanego wyszukiwania w Google. Jeśli znamy odpowiednie operatory, możemy zawęzić wyniki wyszukiwania lub pozbyć się niektórych niepożądanych rezultatów. Zobaczmy, jak to działa w Google. Wyszukajmy na przykład Pamukkale, Turcja. Pojawiają nam się najróżniejsze wyniki. Jednak jeśli chcemy zawęzić wyniki do jednej konkretnej strony, na przykład TripAdvisor, w takim wypadku musimy wpisać operator site i TripAdvisor. Wtedy pojawią się wyniki spełniające dwa warunki. Będą one o Pamukkale w Turcji, a jednocześnie wszystkie wyniki będą pochodzić ze strony TripAdvisor. Jeżeli dodamy minus, <laughs> wtedy mówimy Google, nie chcemy wyników ze strony TripAdvisor, chcemy wszystkie inne na temat Pamukkale w Turcji. Podobnie jest w Logseq. Jeśli poznamy, jak napisać zapytanie, to będziemy mogli lepiej i dokładniej celować w informacje, których szukamy w naszym systemie, w naszej bazie danych. Jak zatem budujemy zapytania w Logseq? Choć może to na początku wyglądać dosyć skomplikowanie, mamy tu mnóstwo nawiasów zwykłych, kwadratowych, klamrowych, ale absolutnie nie trzeba być programistą, aby napisać proste zapytanie w Logseq, tak zwane simple query. Wystarczy, że poznamy dostępne w Logseq filtry, logikę Boole'a i operatory. Jeśli Was jeszcze nie odstraszyłam, to przejdźmy do wyjaśnień, jak tworzyć queries. Aby utworzyć proste zapytanie, zaczynamy od wywołania odpowiedniej komendy. Jak zwykle w Logseq mamy na to dwa sposoby. Możemy albo wpisać komendę do zapytań samodzielnie i to będzie podwójny nawias klamrowy, a następnie komenda query, albo wykorzystać znany nam już ukośnik i wybrać z listy opcję query, tak jak to widzicie na ekranie. Ale na razie nic się nie dzieje, nasza komenda jest pusta. Musimy do niej dodać elementy, na przykład tak zwane filtry, aby sprecyzować to, czego szukamy. Przy konstruowaniu zapytań w Logseq możemy skorzystać z następujących filtrów. Jak widzicie, jest ich całkiem sporo, więc wypróbujmy niektóre z nich. Wypróbujmy filtr Between. Przyda się Wam on do na przykład podsumowania tygodnia, albo na przykład jeśli publikujecie newsletter i chcecie wyświetlić materiały, które zebraliście na przestrzeni ostatniego tygodnia, dwóch tygodni, to właśnie filtr Between pozwoli Wam wyświetlić wyniki dowolnego okresu czasu. Także do naszej komendy query dodajemy nawias zwykły, wpisujemy nasz filtr between A następnie dodajemy w tym przypadku dwie daty, ponieważ chcemy otrzymać bloki, które stworzyliśmy pomiędzy dwoma datami, tak? Between. Także na przykład dwudziesty szóstego, już tu Logseq mi podpowiada, dwudziestego szóstego lipca i, i dwudziesty ósmy. O, zapomniałam dodać nawiasu kwadratowego. Dodajemy nawias kwadratowy. dwudziestego ósmego lipca. Wychodzimy z query, następnie naciskamy Enter i tutaj Logseq już pokazuje nam wszystkie bloki, które utworzyliśmy pomiędzy tymi dwoma datami. Muszę jednak zaznaczyć, że filtr between działa jedynie dla bloków umieszczonych w dzienniku, także musicie o tym pamiętać. Dobra, zmieńmy sobie to zapytanie i użyjmy innego filtra. Myślę, że takim najprostszym będzie page, czyli strona. Znowu musimy wpisać podwójny nawias klamrowy, następnie komendę query, a potem nazwę strony, na przykład herbata. Herbata, dobra. Naciskamy Enter i w tym momencie Logseq pokazał nam już wszystkie wyniki, wszystkie bloki, które są połączone ze stroną herbata. Także widzimy, że mamy ich tu parę. Możemy również zwinąć sobie te wyniki i wypróbujmy jeszcze jeden filtr, na przykład do wyświetlenia wszystkich zadań z priorytetem A. I w tym celu znowu wpisujemy podwójny nawias klamrowy, następnie komendę query, otwieramy nawias i wpisujemy filtr priority i teraz literkę A. I w tym momencie Logseq pokaz- pokaże nam już wszystkie zadania, które oznaczane są właśnie priorytetem A, jak tutaj widzimy. Mamy tylko jedno takie zadanie w, w grafie tutaj do demo, ale to nic nie szkodzi. Wszystko zadziałało. Wszystkie te filtry działają dosyć podobnie. Jak korzystać z pozostałych filtrów, dowiecie się z artykułu na moim blogu. Link znajdziecie w opisie wideo. Na razie wydaje mi się, że wszystko to wygląda dość prosto i przypomina mm, zwyczajne wyszukiwanie, podobnie jak w pasku wyszukiwania. Ale co jeśli chcę wyszukać wszystkie strony o herbacie, ale nie o herbacie zielonej? Albo wszystkie zadania do zrobienia oznaczone priorytetem B, dotyczące tylko jednego konkretnego projektu. Tutaj obok funkcji będą potrzebne nam operatory logiczne i znajomość podstaw logiki Boole'a. Operatory te to AND, OR i NOT. Przyjrzyjmy się, jak działają. Na pierwszy ogień idzie operator AND. Jest on jak dla mnie trochę nieintuicyjny. Jeśli mamy zbiór notatek oznaczonych tagiem A i zbiór notatek oznaczonych tagiem B, i użyjemy pomiędzy nimi operatora AND, otrzymamy wynik, gdzie oba warunki muszą być spełnione jednocześnie. Czyli w Logseq otrzymamy bloki, które są zalinkowane do obu stron jednocześnie. Bloki, które są oznaczone i tagiem A, i tagiem B, choć intuicyjnie mogłoby się wydawać, że otrzymamy sumę dwóch zbiorów, ale tak nie jest. Tak by wyglądało to zapytanie w Logseq. Przeskoczmy więc na chwilę do Logseq i zobaczmy konkretny przykład. Powiedzmy, że chcę, aby Logseq wyświetlił, pokazał mi wszystkie bloki oznaczone tagami herbata i zielona herbata. W takim wypadku wpisuję podwójny nawias klamrowy, query i tutaj otwieram nawias, wpisuję komendę AND, a następnie stronę herbata, a oprócz tego zielona herbata. Zobaczmy, co wyświetli Logseq. Bardzo proszę. Pokazał się nam jeden rezultat. Pokazany w wynikach blok spełnia oba warunki. Jest otagowany hasłem zielona herbata, a jednocześnie jest otagowany hasłem herbata. Wróćmy do tablicy i poznajmy kolejny operator. Tym razem będzie to operator OR. Jeśli mamy zbiór notatek oznaczonych tagiem A i zbiór notatek oznaczonych tagiem B, a następnie połączymy je operatorem OR, w wynikach widoczne będą te notatki, które oznaczone są przynajmniej jednym tagiem lub dwoma jednocześnie. Jeśli spełniony jest chociaż jeden warunek, czyli obecny jest którykolwiek, chociaż jeden z tagów, to taki blok, taka notatka pojawi się w wynikach naszego zapytania. W Logseq zapytanie to musiałoby wyglądać następująco. Wróćmy więc na chwilę do Logseq i zobaczmy konkretny przykład. Posłużmy się znowu herbacianym przykładem i napiszmy zapytanie, które wyświetli, które pokaże nam wszystkie bloki albo o białej, albo o żółtej herbacie. W tym wypadku oczywiście najprościej będzie skorzystać z operatora OR. Wpisujemy podwójny nawias klamrowy, query, to już wiemy. Następnie otwieramy nawias, wpisujemy operator OR, a następnie wpisujemy nazwy stron, które nas interesują. Będzie to żółta herbata i biała herbata. Przyjrzymy się wynikom. O, mamy trzy rezultaty. Jak widzimy, Logseq pokazał nam, wyświetlił wszystkie bloki, które oznaczone są przynajmniej jednym z wymaganych przez nas tagów. Także mamy tu blok oznaczony żółta herbata, biała herbata. Także jeśli co najmniej jeden warunek został spełniony, taki blok zostanie wyświetlony w naszych wynikach. Można powiedzieć, że operator AND zawęża wyniki, natomiast operator OR je rozszerza. Został nam jeszcze operator NOT, także chodźmy do tablicy. Dzięki operatorowi NOT możemy wykluczyć pewne dane z naszego zbioru.
z naszych wyników wyszukiwania. W przypadku przedstawionym na ekranie chcemy zobaczyć wszystkie bloki oznaczone tagiem A, a jednocześnie pozbyć się tych, które oznaczone są tagiem B. Tak wyglądałoby to zapytanie w Logseq. Jak możecie zauważyć, możemy mieć więcej niż jeden operator w naszym zapytaniu. Skoczmy z powrotem do Logseq i zobaczmy operator NOT w akcji. Kolejny herbaciany przykład. Spróbujmy wyświetlić wszystkie bloki oznaczone tagiem herbata, a jednocześnie pozbyć się tych oznaczonych tagiem zielona herbata. W tym celu znowu wpisujemy query, otwieramy nawias, komenda AND, następnie wpisujemy ten tag, który chcemy wyświetlić. Będzie to w tym wypadku tag herbata. Następnie znowu otwieramy nawias, wpisujemy operator NOT i dodajemy tag zielona herbata. Zobaczmy, jakie mamy tutaj wyniki. Bardzo proszę, pięć rezultatów i widzimy, że pojawia się tag herbata, czarna herbata, ale nigdzie nie widzimy tagu zielona herbata. Tak właśnie tworzymy zapytania w Logseq. Łączymy filtry i operatory logiczne. Do czego przyda nam się znajomość queries? Przede wszystkim jest to zaawansowane wyszuk- wyszukiwanie, jest to najbardziej podstawowa funkcja i myślę, że tutaj ona jest zrozumiała dla każdego, ale kiedy oswoimy się z queries i dajcie sobie tutaj trochę czasu, możecie zacząć budować swoje workflows, systemy organizacji. Pamiętajcie, że queries zmieniają się dynamicznie. Możecie tworzyć listy zadań do wykonania, przeczytanych książek albo materiałów, które jeszcze musimy przeczytać, obejrzanych filmów <laughs> i tak dalej. Możemy również używać query przy nauce i połączyć query z dostępną w Logseq opcją fiszek, czyli flashcards. Znajomość queries na pewno usprawni Waszą pracę z Logseq. W tym nagraniu pokazałam Wam simple queries, proste zapytania, ale w Logseq mamy również tak zwane advanced queries, czyli e, zapytania zaawansowane, które dają nam jeszcze więcej kontroli nad e, wynikami, nad tym, czego szukamy, ale do tworzenia takich zaawansowanych zapytań będzie potrzebna znajomość języka zapytań Datalog. I wydaje mi się, że na pewno nie każdemu takie zaawansowane queries są potrzebne. Nie uczcie się ich absolutnie na zapas. Jeżeli wystarczają Wam simple queries, to tego się trzymajmy. Mi na pewno takie simple queries wystarczają i szczerze mówiąc nawet nie zamierzam zabierać się za advanced queries. Nie chcę tracić po prostu na to czasu. Ale jeżeli w Waszym systemie rzeczywiście macie potrzebę na bardzo skomplikowane zapytania, chcecie wyciągnąć jak najwięcej ze swojej bazy danych i znacie się na <laughs> Datalog, to oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, abyście takie zapytania pisali. W kolejnym wideo przygotujemy już wcześniej obiecaną listę materiałów do przeczytania i połączymy znane nam już atrybuty, szablony i zapytania w jedną całość.